Hej, hej, tu Biedronka, moje kochane gołąbeczki. Ja tylko na chwilkę, zaraz Mirchuś będzie, także spokojnie, spokojnie. Stała się rzecz straszna wczoraj, jak pamiętacie, Olchuś wczoraj dodał odcinek, w którym zapraszał na odcinek pod tytułem Miś Goryczek i wiecie co? Wyemitowali królową wizji, po prostu Olchuś to pajac i wprowadził was w błąd. Dlatego teraz napiszcie w komentarzu hashtag Olchuś pajac i zostawcie łapkę dla Mirchusia, bo on to dzisiaj występuje, także może mu się fajnie zrobi, bo on się stresuje, wiecie o co chodzi. Dziękuję za uwagę i oglądajcie do końca, Boże, moje struny głosowe. O Boże.
O, tu się już nagrywa, orzesz w mordę. Cześć, hej, z tej strony Mirchuś, wybaczcie za moją taką nieśmiałość, ale wiecie, jak się z dziewczynami też spotykam, to tak jestem trochę nieśmiały, a przed kamerką też jestem nieśmiały, także przepraszam. I tego, chciałbym was zaprosić na y, kolejny odcinek promujący sezon drugi w Polsce. Y, tak, zapraszam do oglądania. <laughs> Także ten jeszcze raz cześć. Y, mam nadzieję, wybaczcie za mój strój, troszkę niewyprasowane, ale no tak na szybko, bo Konrad mnie wziął i mówi nagraj to, bo czasu nie ma, bo wszystko na ostatni moment robimy i w ogóle, no to ja tak szybko wziąłem, <clears throat> nie wyprasowałem, znaczy, no ja nie umiem prasować, ale mniejsza, moi drodzy, <laughs> nic się nie stanie, jeśli będę miał karteczkę tutaj z zapisanym, co ja mam powiedzieć, bo ja się stresuję troszkę, także ten... Chciałbym wszystkich moich fanów, których ich tu nie mam, o, fanów Olchusia, Konrada, czyli najprzystojniejszych braci, zawsze sobie muszę coś dodać, na dzisiejszą premierę, premierową emisję sezonu drugiego w Polsce. Ten odcinek będzie leciał na Disney Channel o osiemnastej, a o dwudziestej pięćdziesiąt dla tych spóźnialskich. Mam nadzieję, że zobaczycie, bo jak nie, to ten, a to, to nie, to nie to. Mam nadzieję, że zobaczycie. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię dubbing. Lubię sobie czasem z Władcą Olchusiem poglądać. Ech, tylko z nim mogę, bo oni inni nie chcą. Więc mam nadzieję, że razem ze mną, z, z Mirchusiem będziecie oglądać premierowe e, odcinki z dubbingiem polskim. Niech wiedzą, ile jest fanów Miraculum w Polsce, w tym ja. He. No, to by było na tyle chyba, tak. Mam się pożegnać jeszcze. Także dziękuję bardzo. E, I tego. I to chyba tyle. Mam nadzieję, że, że się wam odcinek spodobał. Przepraszam za moją nieśmiałość, no ale taki już jestem po prostu. Hmm. Dziękuję bardzo. I y, y, całuski.
Eee, Biedrona. Co jest, kocie?
A umiesz tak? Pyk.
Umiem. Pyk.